Marek Czerwiec Dzierżymirski. Deszcz. Czyta Bogdan Dmowski. Wrześniowe niebo marszczy groźnie obłoki. Cieniutkie stróżki tęsknoty spływają po mej twarzy. W oddechu wiatru szukam zapachów jesieni, opadłych liści i mchu mijającego czasu. Deszcz wygrywa tamtą naszą melodię. Na złotorudym dywanie przeminął tamten czas. Pamiętam, drżałaś z zimna, oczy pełne pragnienia, błyszczące i mokre od łez. Słyszę znów twoje kroki, czuję oddech na twarzy. Utkałaś noc z naszych szeptów. Pamiętam twoje powieki nad ranem. Budziłem je pocałunkiem na powitanie dnia. Drgania wspomnień i myśli. Dziś to tylko złudzenia. Liczę srebrzyste krople spływające po szybie. Deszcz taki jak wtedy. Dziś to spokój i wyciszenie. Sen.